Give me something to let go.
Hej, tu Juszes. Dzisiejszy film to będzie haul, czyli film, którego na moim kanale nie było już naprawdę długo. W końcu jednak uzbierało mi się trochę rzeczy i takich, które sama kupiłam, i takich, które e, dostałam w różnych P R-owych paczkach, które mogę w końcu złożyć w jeden osobny film typu haul, więc jeżeli jesteście ciekawi w posiadanie jakich ciuchów, dodatków, butów, biżuterii ostatnio weszłam, to zapraszam gorąco do oglądania. Zacznę może od rzeczy, które kupiłam dosłownie kilka dni temu właśnie w Hiszpanii. Nie wiem, czy w Polsce też zaczęły się wszystkie szalone promocje, więc kilka rzeczy chapnęłam. Nie wiem, co się ze mną ostatnio dzieje, ale pokochałam kolor różowy, taki brudno-różowy. Kiedyś zawsze chodziłam tylko w czarnych, szarych, ewentualnie białych ciuchach, a teraz jeszcze do mojego zestawienia doszedł kolor różowy. Koszulka pięknie podkreśla figurę. Bardzo podoba mi się to, że ma troszeczkę inaczej wyglądający, taki skrojony na prosto dekolt. No ale największym hitem była oczywiście cena. Ta koszulka kosztowała dwa euro dziewięćdziesiąt dziewięć eurocentów, więc no, jak mogłam jej nie wziąć. Kolejną rzeczą, którą dorwałam na przecenach, była ta sukienka z Zary, która kosztowała dziewięć euro. I kupiłam ją w sumie dlatego, bo gdzieś w necie jakiś czas temu mignęło mi zdjęcie jakiejś laski, która miała na sobie takie same buty jak ja mam. Za chwilę zresztą też Wam będę te buty pokazywać. I właśnie miała bardzo podobną sukienkę i stwierdziłam, wow, to fajnie wygląda, chcę podobną sukienkę, więc oto jest. W ogóle biją dzwony właśnie katedry. Skończyły już? Miejmy nadzieję, że skończyły. A nie, nie skończyły. To, co mi się jednak nie podoba, to to, że ta sukienka strasznie podkreśla każdusieńką fałdkę naszego ciała, więc pod spód koniecznie musi być gładka bielizna, bezszwowe majtki i zdecydowanie nie jest to coś, co można nałożyć przed wyjściem na jakiś duży obiad czy kolację, bo odstający brzuch też od razu będzie się tutaj odbijał. Kolejna rzecz z Zary to te prześliczne spodenki. Bardzo mi się ostatnio podoba taki krój spodenek, które są niby spodenkami, ale mają na dole falbankę, że z daleka wyglądają trochę jak spódniczka może. Taki krój jest fajny dla szczupłych dziewczyn, takich jak ja, które e, mogą sobie optycznie tutaj zrobić iluzję większej pupy, dzięki temu, że coś się tutaj dzieje przy tych falbankach. Ja ogólnie nie jestem fanką printów z kwiatami, zwłaszcza takimi drobnymi kwiatami, które są wszędzie naciapane na ciuchach, ale ten print wyjątkowo mi się podoba, naprawdę. Nie pamię-, nie pamiętam tylko, ile dokładnie za nie zapłaciłam, one nie były przecenione, kosztowały jakieś piętnaście, dwadzieścia euro, nie wiem, ale wszystkie ceny i rozmiary będziecie oczywiście mieć wyświetlone. I drugie spodenki o bardzo podobnym kroju, tym razem to są spodenki z Mango. To, co je różni, to fakt, że dodatkowo mają kieszenie, więc są jeszcze fajniejsze, bo ja bardzo lubię, kiedy ubrania mają kieszenie i te dla odmiany są zawiązywane na sznureczek, nie na zamek. Moją uwagę przykuł materiał tych spodenek, taki imitujący jedwab, jakby bardzo przyjemny w dotyku. Szkoda tylko, że to był ostatni kolor, jaki był w moim rozmiarze, bo czaiłam się na takie spodenki, ale srebrne, ale niestety zostały już same, same duże rozmiary, no ale te też są ok, może to i lepiej, bo ja noszę mało kolorowych rzeczy, więc teraz będę miała jedną więcej. Tą bluzę dorwałam bardzo przypadkowo, po prostu chodziłam z Pawłem po męskiej sekcji H and M-u, bo szukaliśmy rzeczy dla niego i jakoś tak wpadła mi w oko ta bluza, stwierdziłam, że zarzucę na siebie. Ja ogólnie bardzo lubię kupować męskie bluzy, nawet chętniej niż te damskie, bo te męskie zazwyczaj mają dłuższe rękawy, są dłuższe, a ja jako, że jestem dość wysoka, to preferuję właśnie taki krój. I ta bluza też była na promocji, kosztowała jakieś siedem euro, więc myślę, że to niedużo jak za taki ciuszek. I jeszcze jedna rzecz z Zary tutaj mi się zapodziała, czyli strój kąpielowy. Bardzo spodobało mi się to połączenie właśnie różowego i czerwonego i bardzo podoba mi się krój tego stroju, zwłaszcza jeżeli chodzi o dół, bo ma po prostu idealne majtki. E, ani nie są za mocno zabudowane, że można trochę pupy opalić, ale też nie są znowu super, super wykrojone, nie są, e, nie jest tak, że chodzimy praktycznie z gołym tyłkiem po plaży. Naprawdę, dół tego stroju jest po prostu idealny, w ogóle tak Wam pokazuję, <laughs> jakby tu było cokolwiek widać po tym, jak to tak trzymam, to nie ma żadnego wyglądu, ale oczywiście widzicie, jak wygląda ten strój na mnie. Problem mam, słuchajcie, tylko z górą, bo ta góra nie jest w żaden sposób usztywniana, to jest po prostu kawałek materiału, z który sobie związujemy na piersiach i muszę jeszcze popracować nad techniką wiązania tego, bo em, czasem jak wiążę ten strój, to po prostu całkowicie spłaszcza mi on piersi, jak inaczej go nałożę, to piersi się jakoś dziwnie wylewają, więc em, no, muszę jeszcze nad tym popracować, ale są też takie momenty, że uda mi się nałożyć ten strój i myślę, no okej, mój biust wygląda w tym momencie spoko. E, więc zobaczymy, ale myślę, że raczej to nie byłby dobry krój dla dziewczyn, które mają większe biusty, no bo skoro nawet ja mam problem, żeby go jakoś tutaj sensownie ułożyć, to dziewczyny, które są bardziej e, obdarzone przez naturę, to z pewnością będą miały niezłą zagwozdkę, jak się tutaj podziać. I skoro jesteśmy w temacie stroi kąpielowych, to chciałabym Wam pokazać jeszcze ten z Yeah Bunny. I rzeczy z Yeah Bunny widzieliście na mnie już pewnie, huch, nawet nie wiem kiedy, ale to w sumie było tak, że najpierw miałam na sobie te rzeczy tylko do sesji zdjęciowej, więc wszystkie zdjęcia na Instagramie były nie w moich ciuchach, a tych od y, firmy, które tylko nakładałam do sesji, a samą paczkę z Yeah Bunny dostałam Miesiąc, dwa miesiące temu, jakoś tak, więc można powiedzieć, że są to jeszcze w miarę nowe rzeczy, ale pomyślałam, że uwzględnię w tym filmie, bo dostaję bardzo często pytania o te ciuszki, kiedy mam je na sobie, więc po pierwsze strój kąpielowy, przepiękny kolor, tak jak już mówiłam, ostatnio oszalałam na punkcie różowego koloru i ten przesłodki print, wisienki, różyczki, no szalenie mi się to podoba. Jedyne, do czego mogłabym się odrobinkę przyczepić, to jest krój, bo ten strój jest trochę prosty, więc dla dziewczyn, które mają większe wcięcie w talii, będziecie mieć tutaj po prostu trochę e, powietrza. Mógłby być trochę bardziej właśnie taliowany, żeby fajnie podkreślał sylwetkę, a tak troszeczkę robi z nas taką y, płaską kolumnę ten strój, ale tak czy siak bardzo mi się podoba. E, kolejna rzecz z Yeah Bunny, o którą bardzo często pytacie, czyli bluzka w kawki. Może nie jestem jakąś szaloną fanką kawy, nie wiem, kawę wypiję może raz na dwa miesiące, ale bluzka bardzo mi się spodobała. Bardzo podoba mi się krój tych ich koszulek z krótkim rękawem. One świetnie wyglądają, kiedy są wsadzone do spodni z podwyższonym stanem, chociaż w sumie puszczone luźno też zdarza mi się e, nosić. I już ostatnia rzecz z Yeah Bunny, którą chciałam Wam pokazać, to ten prześliczny półgolf z wisienkami. On tak cudownie wygląda na sylwetce. Jak widzicie, wygląda na bardzo malutki, ale to dlatego, że jest bardzo rozciągliwy i dlatego przylega do sylwetki po prostu idealnie. Przepięknie wygląda. I ja też jestem fanką półgolfów, bo jak wiecie, lubię udawać, że mam krótkie włosy i wtedy w taki półgolf można sobie wszystko zakasać i fajnie się trzyma. Co prawda, póki co nie miałam go na sobie ani razu, bo w Alicante są straszne upały obecnie, ale już niedługo lecimy do Polski, a tam z tego co widziałam i słyszałam, pogoda jest nie za ciekawa, więc na pewno będę miała okazję wskoczyć w końcu w tą bluzkę. I teraz już ostatnie dwie rzeczy, jeżeli chodzi o ubrania, czyli komplet, który dostałam dosłownie dzisiaj rano. Więc jeszcze fartem załapało się to na ten haul. Jest to komplet, który dostałam od firmy Bruno Nowi. Komplet w taki przepiękny aztecki wzór i składa się na niego spódniczka. W sumie nie mam chyba żadnej spódnicy, która byłaby biodrówką. Wszystko zawsze noszę z podwyższonym stanem, więc może będzie okazja, żeby przekonać się do takiego kroju. Myślę, że z jakimś mocno opiętym, po prostu czarnym body powinno to wyglądać nieźle. Bardzo podoba mi się to, że spódnica ma też kieszenie. I też zastanawiałam się długo, jaki podać firmie Bruno Nowi, że noszę rozmiar, czy S, czy X S, ale w sumie cieszę się, że podałam S zamiast X S, bo yy, jak widzicie, spódniczka jest dość krótka, więc jeżeli Wy będziecie coś zamawiać, to weźcie to pod uwagę, że jeżeli jesteście wyższe, to myślę, że X S mogłaby być już naprawdę bardzo, bardzo malutka. I druga rzecz, czyli właśnie bluza. Ten print jest naprawdę przepiękny. Na pewno jak przyjadę do Polski, to będę pomykać w bluzie, no bo tutaj na razie nie mam za bardzo okazji, ale już niedługo, już niedługo. Kolejną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, są... A! Prawie upuściłam.
Są moje e, buty New Balance i też za każdym razem, kiedy gdziekolwiek Wam je pokazuję, zawsze pojawiają się pytania, co to za buty. Są to więc buty New Balance numer trzysta siedemdziesiąt trzy. Ja bardzo długo szukałam całych białych butów, które spełniałyby moje oczekiwania. Wcześniej miałam bowiem białe Nike Roshe Runy, które oczywiście nie zdały egzaminu, bo przetarły się z przodu noski, dlatego teraz szukałam butów, które miałyby właśnie tutaj na noskach jakieś usztywnienie. No więc usztywnienie jest, białe są, bardzo mi się podobają, myślę, że noga wygląda w nich naprawdę bardzo zgrabnie. I teraz jeszcze y, kilka świecidełek. Po pierwsze kupiłam takie dwie popierdółki na przecenie. Stwierdziłam, dobra, skoro kosztują euro dziewięćdziesiąt dziewięć, to wezmę. I teraz oczywiście też nie mają żadnego wyglądu. Ale pierwsza z nich jest to choker. I powiem Wam, że ostatnio trochę przejadły mi się chokery, wszystkie, które mam, takie na czarnych obrożach. I stwierdziłam, że może dobrą alternatywą będzie coś takiego delikatnego. I druga rzecz, którą chciałam Wam pokazać, to um, ta ozdoba na głowę, o którą pytaliście mnie, um, kiedy wstawiłam swoje zdjęcie na Instagrama w tej opasce, jak to nazwać, nawet nie wiem, um, i, i Insta Stories, i właśnie pytaliście, skąd to mam. Więc to jest ze Stradivariusa. Nie wiem, czy będę to jeszcze kiedykolwiek nosić na co dzień, raczej nie, może jeszcze kiedyś do jakichś zdjęć, bo to cholerstwo w ogóle się nie trzyma głowy. Do sesji zdjęciowej okej, spoko, ale musiałam i tak to pięćdziesiąt razy poprawiać. Do noszenia na co dzień raczej nie miałabym cierpliwości, bo musiałabym dosłownie cały czas kontrolować, czy mi się to jakoś dziwnie nie zsunęło, nie wplątało mi się we włosy, ale zdjęcie wyszło ładne, prawda? Więc... <laughs> Okej, kolejna rzecz to coś, co widzicie na mojej dłoni, pewnie wszystkim Wam doskonale e, znana rzecz, czyli zegarek Daniel Wellington. E, zegarki Daniela Wellingtona, te, które mają nylonowe paski, e, to świetna alternatywa dla osób, które właśnie szukają zegarka, który nie byłby skórzany. Zegarek prezentuje się naprawdę ślicznie w takiej kolorowej e, odsłonie, idealnie pasuje na co dzień, na letnie dni, na letnie, do letnich stylizacji. No i powiem Wam, że w końcu czuję się usatysfakcjonowana, bo tak widziałam, że wszystkie vlogerki, blogerki dookoła mają zegarki Daniela Wellingtona, wszystkie rozdają kody rabatowe na zegarki Daniela Wellingtona, no ale w końcu paczka P R-owa z zegarkiem Daniela Wellingtona dotarła i do mnie, więc wszyscy mają Daniela Wellingtona, teraz mam i ja. I jestem pewna, że to są zegarki, które trochę już Wam się opatrzyły, mi też, ale Bardzo ładnie wygląda, jest bardzo wygodny i noszę go praktycznie codziennie, odkąd go dostałam. I tak mam dla Was kod rabatowy, nie wiem, czy on będzie jeszcze ważny w momencie, kiedy będę wrzucać ten film, ale jakby coś, to wszystkie informacje będą w opisie. I kolejna rzecz, którą także dostałam w paczce P R-owej od sklepu Congafas del Sol, czyli przepiękne okulary Bottega Veneta. I ja kiedy wybieram jakiekolwiek okulary, czy to korekcyjne, czy przeciwsłoneczne, zawsze zwracam uwagę na to, aby koniecznie miały noski. Nie wiem, nie potrafię nosić okularów, które nie mają nosków, są dla mnie niesamowicie niewygodne. Te na szczęście noski mają, więc główny, praktyczny aspekt jest spełniony, a poza tym wyglądają po prostu przepięknie, przecudny koci kształt. Bardzo podoba mi się ten design i sam kolor. Kolor przepięknie się mieni. Po pierwsze, same te wykończenia, trudno określić, czy one są srebrne, czy one są złote, bo w zależności od tego, jak pada światło, czasem wyglądają na srebrne, a czasem na złote. Tak samo same szkiełka, w zależności od tego, jak pada na nie światło, czasem wyglądają, jakby były czarne, a czasem jakby były takie złotawo-żółte. I okulary też, myślę, całkiem pasują do mojego kształtu twarzy, ja się w nich czuję bardzo dobrze. I to już wszystko, co miałam Wam do pogadania w tym filmie. Teraz w sumie myślę, że mogłabym robić haule częściej, bo przez te kilka miesięcy weszłam w posiadanie oczywiście większej ilości rzeczy, ale stwierdziłam, że bez sensu pokazywać to wszystko w jednym filmie i wybrałam tylko te, co ciekawsze, więc mogę zrobić takie postanowienie, żeby jednak nagrywać haule bardziej regularnie. Dajcie znać, czy chcielibyście widzieć ich więcej na kanale. Jeżeli film się Wam podobał, zostawcie też oczywiście łapkę w górę. Jak zawsze zapraszam Was na mojego Instagrama i Snapchata. I to by było na tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
Give me something to let go. Give me something to let go.